Hej, jestem Brick i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj trochę inny odcinek niż zawsze, ponieważ dziś pokażę wam, co się skrywa w tym pudełku. Zapraszam do oglądania. No i ogólnie wprowadzając was trochę w temat, to jest moje pudełeczko na takie rzeczy, które jakby, no nie mam gdzie ich chować. Chowam je właśnie tutaj, jak opakowania, małe instrukcje, listy i fanarty, nieotwarte sety i inne. Tak tutaj piszę. No i tak, otwórzmy sobie to, bo to jest dość ciekawe. Jak otwieramy na samej górze, widzimy mały secik z LEGO Dots, którego kupiłem niedawno i w sumie nie wiem, czy go zrecenzuję, póki co raczej nie mam tego zamiaru robić, ponieważ jakoś mnie tak nie kusi, żeby to otwierać. Czekam, aż będę miał jeszcze jeden secik z LEGO Dots, to wtedy zrobię podwójną najwyżej recenzję. Dalej, u góry mamy polybag z serii LEGO Ninjago, jeszcze nie otwarty. Już taki jeden mam, otworzyłem go w sumie poza kamerą, więc go nie mam zamiaru na razie otwierać, ma dwie minifigurki, albo komuś wyślę, albo zamienię się z kimś, albo po prostu najzwyczajniej w świecie odeślę to komuś, jak ktoś mi wyśle paczuchę. <clears throat> I jeśli chodzi o nieotwarte rzeczy, to już skończyliśmy na razie z tym. Mam tutaj takie coś, co zrobiłem sobie z magazynu LEGO Explorer. Tam na końcu było takie coś. Taki ten na drzwiczki. Opakowania, pełno opakowań, słuchajcie. LEGO Hidden Side, LEGO City, Star Wars, Ninjago. Jakieś tutaj Batman chyba było nawet. Polybag otwarty już, opakowanie po polybagu z LEGO Explorer. To też wszystko pójdzie na bok. <clears throat> Dalej mamy te małe instrukcje, może wezmę je. Nie wiem, czy dam radę wziąć wszystkie naraz, ale weźmy, może zacznijmy od tych najmniejszych. Od polybagów oczywiście one są. One są właściwie w takim rozmiarze zawsze. I tutaj mam dwie instrukcje z tego, bo ponieważ te dwa polybagi też miałem. Jeden wziąłem sobie, po prostu zbudowałem smoka. A z drugiego mam i smoka, i Kaja, więc to też pójdzie tutaj. O! I te instrukcje też są fajne. To jest do tego robocika, a to jest do właśnie setu z LEGO Ninjago kapsuła gracza. Dalej mamy polybagi otwarte. Chyba tylko dwa, ale nie jestem pewien. Tutaj mamy ten helikopter z LEGO City, który dostałem od Bound Bricka. Jeszcze raz za niego dziękuję. I tu właściwie mamy tego smoka, Kaja, ten polibażek. Dalej mamy instrukcje takie, które jeszcze by się tutaj zmieściły. Mamy tutaj chyba kilka instrukcji. Dokładnie z LEGO City dwie, z tego samego setu. I z LEGO Ninjago jedna instrukcja. I jeszcze mamy tutaj taką jakby okładeczkę, która była dodawana do kapsuł gracza z LEGO Ninjago. Mamy naklejkę Mount Bricka z autografem. O, jeszcze jedna instrukcja do podróbeczki. Jeśli chcecie jej sprawdzenie, to dajcie mi znać. Dalej mamy list od Mount Bricka.
Jeśli ktoś jest ciekawy, co tam pisze, to po prostu sobie zatrzymajcie, ja to czytałem już na paczkach u widzów. O, i tu jest coś ciekawego, słuchajcie. Tu jest rysunek, który narysowałem na konkurs Klucmoca. Może mu go kiedyś wyślę, póki co nie mam takiego zamiaru, szkoda mi to było wyrzucać, przecież to jest ładnie narysowane moim zdaniem. Fanarcik, to jest ostatnia rzecz, którą tutaj znajdziemy, od mojego kolegi, na urodziny go dostałem. Moim zdaniem jest naprawdę przepiękny, on też jest moim fanem, takim małym, ale jest. I to już wszystko, słuchajcie, jeśli chodzi o to, to mam tutaj takie rzeczy, które by się mi tutaj nie zmieściły. Teraz tutaj widzicie już wszystkie rzeczy, które tutaj są. W sumie nie widzicie wszystkich, ale jednak tutaj są. No i co, to by było na tyle tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Właśnie tutaj klikajcie, tutaj jest ten przycisk subskrybuj, klikajcie w niego. No i co, to by było na tyle tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!